Bo to chłopcy szukam iskry świętości, tego, co nieuchwytne. Przez fasady masek cieni codzienności, co prawdę czynią mętną. Każda dusza nosi w sobie boski ślad, jak pieczęć Stwórcy daną. Choć czasami trudno dostrzec go wśród wad, co jak ciernie nas ranią. Patrzę w twarze ludzi mijanych na ulicy, w ich spojrzenia zmęczone. Każdy z nich historię ma, co serce ćwiczy, w doświadczeniach niesione. Jeden uśmiech może kryć ocean bólu, może łez wylanych skrycie. Inny chłód na twarzy, gorącą wiarę w Boga pospołu, co nadaje sens życiu. Poza tym, co widzisz za murami ciała, za zasłoną obozów, boska cząstka drzemie, choć nieraz zaspała. W labiryncie wyborów odnajduje ją powoli, jak skarb ukryty w głębinach oceanu. W każdym sercu człowieka, nawet gdy zakryty, w każdym z nas bez wyjątku Panu. To jak pielgrzymka w głąb ludzkiej istoty, gdzie świętość z grzechem się miesza. Odkrywanie prawdy pośród tej zawiei, co nadzieję zawiesza.
Bo w tobie, we mnie, w nas wszystkich płonie boski ogień, co nigdy nie zgaśnie. Trzeba tylko spojrzeć głębiej, by dostrzec świętą iskrę w ludzkiej postaci właśnie. Bo w tobie, we mnie, w nas wszystkich płonie boski ogień, co nigdy nie zgaśnie. Trzeba tylko spojrzeć głębiej, by dostrzec świętą iskrę w ludzkiej postaci właśnie.
Odnaleźć Boga w drugim człowieku to zadanie dane na cały wiek. Przez warstwy bólu, przez lata lęku. Dostrzec światło, gdy wokół jest mrok. Boże odbicie w ludzkich oczach lśni, jak gwiazda w nocy pokazuje drogę mi. W każdym spotkaniu, w każdej rozmowie szukam tej iskry, o tym dziś mówię, o tym dziś mówię. Czasami najtrudniej zobaczyć blask boski, tę świętość ukrytą w człowieku. W tych, co nas ranią, co sypią nam w oczy piaski, co niosą nam gorycz lęku. W tych, co odrzucają, co nie rozumieją naszych dróg i wyborów, co nas osądzają, zanim poznać zdążą, co się w nas dzieje bez żadnych oporów. Ale właśnie wtedy, gdy trudno kochać, gdy serce kamieniem się staje, gdy chce się odwrócić, zapomnieć, nie szlochać, gdy złość nad miłością góruje, właśnie wtedy trzeba najgłębiej spojrzeć przez pryzmat Bożej miłości, by w największym cieniu promień światła dostrzec znak Jego obecności. Bo każdy człowiek jest świątynią żywą, choć czasem zniszczoną i brudną. Nawet gdy ta świątynia wydaje się krzywą, a droga do niej jest trudną. W najgłębszych ranach, w największym bólu, tam gdzie nadzieja umiera, można odnaleźć Boga, co czeka u dołu, co z cierpienia nas zbiera. To jak szukanie perły w błocie i mule, wymaga cierpliwości i wiary, by dostrzec piękno, co skryte w tej udręce, mimo że świat jest szary.
Bo w tobie, we mnie, w nas wszystkich płonie boski ogień, co nigdy nie zgaśnie. Trzeba tylko spojrzeć głębiej, by dostrzec świętą iskrę w ludzkiej postaci właśnie.
Bo w tobie, we mnie, w nas wszystkich płonie boski ogień, co nigdy nie zgaśnie. Trzeba tylko spojrzeć głębiej, by dostrzec świętą iskrę w ludzkiej postaci właśnie.